Cześć i czołem! Szymon Palczewski, CyberDefence24. Dotarliśmy na wybrzeże Morza Bałtyckiego, bo to właśnie tu znajduje się wyjątkowa jednostka Wojska Polskiego. Nie ma drugiej takiej. To jest fakt. Polskie wybrzeże i Morze Bałtyckie są stale monitorowane przez tą specjalistyczną jednostkę wojska. Jej żołnierze odpowiadają również za zabezpieczenie wszystkich jednostek marynarki wojennej. Ich służba ma szczególne znaczenie dla Wojska Polskiego. Zabieramy Was do Regionalnego Centrum Informatyki Gdynia. Pierwsza lokalizacja, jeśli chodzi o RCI Gdynia. Panie poruczniku, gdzie znajdujemy się? Co to za miejsce? Bo tu jest tu strasznie głośno.
Znajdujemy się właśnie na ośrodku Regionalnego Centrum Informatyki Gdynia. Pracuje tu wiele różnych urządzeń składających się na szkielet infrastruktury, która utrzymuje wiele systemów teleinformatycznych oraz informatycznych wykorzystywanych przez Ministerstwo Obrony Narodowej.
Nie sposób odnieść się do tego, co ma miejsce tutaj na wybrzeżu i Morzu Bałtyckim, czyli zakłóceń GPS. Wiele wskazuje na to, że po prostu za tym stoi Rosja. Jak to wpływa na waszą służbę?
Zakłócenia sygnału GPS są szczególnie znaczące dla mobilnych platform bojowych, których sensory zasilają systemy wsparcia dowodzenia. Znana jest mi pewna anomalia systemu ICE, który odpowiada za bezpieczeństwo pływania jednostek. Anomalię wykryli operatorzy punktów obserwacji i łączności, którzy odpowiadają za monitorowanie ruchu jednostek w morskiej strefie bezpieczeństwa. Kwestie dalszej analizy czy ustalenia przyczyn zakłóceń no nie leżą w kompetencjach RCI Gdynia, niemniej jednak wszystkie takie przypadki są zgłaszane do odpowiednich służb.
Wyobraźmy sobie taką hipotetyczną sytuację, że adwersarz no po prostu niszczy, przecina te światłowody. Co to oznacza dla nas, dla Polaków?
Dla sfery cywilnej skutki przerwania ciągłości podmorskich światłowodów mogą być bardzo dewastujące. Niedostępność części lub całkowita niedostępność oferowanych przez operatorów telekomunikacyjnych usług to w dobie społeczeństwa informacyjnego ogromny problem.
A jak je chronicie? No bo jeżeli jest takie duże ryzyko, jest zagrożenie potencjalne dla zwykłych obywateli, no to musicie je jakoś chronić. To jest wasz region odpowiedzialności.
Nadzór nad obszarami morskimi w rejonie południowego Bałtyku sprawują radary zainstalowane na punktach obserwacji i łączności, które monitorują ruch jednostek poruszających się w okolicach infrastruktury krytycznej. Tarczą tutaj są zdecydowanie jednostki liniowe, okręty marynarki wojennej czy też jednostki Straży Granicznej. My zapewniamy dla nich łączność, a nasi koledzy realizują zadania związane z ochroną infrastruktury morskiej, jak i lądowej.
Jesteśmy w sercu Regionalnego Centrum Informatyki Gdynia. Panie kapitanie, może pan zdradzić nam jakieś szczegóły na temat tego miejsca?
Znajdujemy się w sali operacyjnej Regionalnego Zespołu CSIRT RCI Gdynia. W tej sali na co dzień prowadzone są działania przez naszych analityków, które mają na celu utrzymać bezpieczeństwo naszych systemów teleinformatycznych.
Rejon odpowiedzialności, można powiedzieć, blisko Rosji, no bo obwód królewiecki. Jakiego typu wrogie działania prowadzi Rosja, jeśli chodzi właśnie o tą domenę cyber, bo widzimy tutaj z tyłu symulację ataków. Jak to wygląda w praktyce?
W zakresie bezpieczeństwa cyberprzestrzeni bliskość Rosji powoduje jedną istotną rzecz. Mamy dla nich większe znaczenie takie geopolityczne, w związku z czym te ataki są po prostu częstsze. Są to w głównej mierze zakrojone na szeroką skalę działania psychologiczne i dezinformacyjne oraz regularne próby przełamywania naszych systemów teleinformatycznych, zarówno tych naszych wewnętrznych, jak i innych podmiotów mających szczególne znaczenie dla obronności naszego kraju, czy też naszych sojuszników.
Ryzyko jest duże, o tym pan wspomniał, więc jak sobie radzicie z tym wszystkim?
Jest to przede wszystkim stały monitoring systemów teleinformatycznych oraz wsparcie w tym zakresie naszych partnerów w rejonie wybrzeża, ciągły kontakt z administratorami systemów w odpowiednich lokalizacjach, praca nad uświadamianiem personelu w zakresie występujących zagrożeń oraz reagowania na najmniejsze zaobserwowane przez naszych analityków zakłócenia czy anomalie.
Skąd w ogóle pomysł, żeby służyć w dowództwie komponentów Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni i konkretnie tutaj w Regionalnym Centrum Informatyki Gdynia?
Od zawsze dogadywałem się z komputerami, że tak powiem. Pierwszy pomysł na służbę w wojsku padł od mojego kolegi, który również jest żołnierzem. Mój współlokator zachęcił mnie do spróbowania swoich sił w Akademii Marynarki Wojennej i tak po 6 latach służymy tak naprawdę w tej samej jednostce, czyli w Regionalnym Centrum Informatyki w Gdyni.
Czy ta służba to jest taka służba dla cyberowych freaków? To jest typowo miejsce dla takich ludzi, którzy kochają informatykę i domenę cyber, czy odnajdą się również inni tutaj?
Myślę, że wiele osób może odnaleźć się w strukturach Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni z tego względu, że Wojsko Polskie to tak naprawdę 100 tysięcy ludzi związanych z różnymi tematami, więc mamy tutaj miejsce dla inżynierów, dla analityków, dla administratorów, dla różnych osób. Również ważna jest w naszym temacie jest ważna logistyka. Także i osoby związane z ogólno pojętą logistyką i transportem również mogą odnaleźć się w naszych strukturach.
Do cyberwojsk można wstąpić nie tylko po ukończeniu WAT-u lub Akademii Marynarki Wojennej. Są też inne ścieżki, a o tym powie nasz gość. Panie szeregowy, jak to było w pana przypadku?
W moim przypadku było tak, że poszedłem do dobrowolnej służby zasadniczej na kurs przygotowawczy, który trwał miesiąc, po czym była przysięga i WCR skierowały mnie do tej jednostki.
Nie żałuje pan?
Nie żałuję. Zachęcam wszystkich, którzy są zainteresowani. Naprawdę jest to pewnego rodzaju ścieżka. Można wspinać się po szczeblach kariery, także
Jak najbardziej zachęcamy i widzicie, to nie tylko uczelnie typu WAT, marynarka, ale również można wstąpić drogą pana szeregowego. Kolejny przystanek na naszej trasie zwiedzania RCI Gdynia. Panie poruczniku, co to za sala? Bo można powiedzieć, że <laughs> przypomina trochę konsolę z okrętów marynarki wojennej.
Jest to LBTS Tacticos. Jest to środowisko odwzorowane niemalże jeden do jednego z okrętów naszej marynarki wojennej. Jest to przeznaczone typowo do szkoleń załóg. W momencie, kiedy okręt znajduje się w morzu, załoga może przyjść do nas, szkolić się tak jak na swoim okręcie. Jest to środowisko odwzorowane, tak jak mówiłem, jeden do jednego, aczkolwiek ma możliwość symulowania sytuacji wirtualnej. Jednocześnie możemy też pracować na danych realnych. Jest tutaj połączenie z AIS-em, Automatic Identification System, który obserwuje nam tutaj zatokę. Widzimy wszystkie okręty, które tutaj pływają, więc możemy pracować na danych realnych.
Jak zabezpieczacie okręty marynarki wojennej? Jak to wygląda?
Bierzemy czynny udział w testach i próbach zdawczo-odbiorczych nowo budowanych okrętów, ale też nie możemy zapomnieć o budowie nowych systemów teleinformatycznych w ramach NATO. Tutaj między innymi program NISP się kłania, który realnie zwiększa bezpieczeństwo w naszym rejonie Bałtyku. I zabezpieczamy działanie systemów i usług, aby były nieprzerwane, działały poprawnie i bezpiecznie dla użytkownika i dla całego wojska. No i to wszystko nie możemy pominąć bez łączności, bo by to nie działało. W ramach DKWOS oczywiście też zabezpieczamy ją na potrzeby marynarki wojennej.
A jak to wygląda w praktyce? To jest tak, że wy udajecie się na każdy okręt z osobna i działacie, no można powiedzieć, na pokładzie, czy w sposób zdalny i jak to przebiega w praktyce?
W zależności, czy okręt znajduje się w morzu, czy w porcie, zawsze możemy połączyć się zdalnie i pracować na tym komputerze tak jak na swoim.
Aczkolwiek preferowany jest zawsze bezpośredni kontakt fizyczny z tą stacją roboczą, bo nie możemy zapominać, że tego typu systemy to nie jest, i one nie zaczynają się tylko na ekranie i kończą na nim, ale są to właśnie sensory, efektory i różne inne urządzenia peryferyjne, które należy czasami też sprawdzić po prostu.
A co w przypadku, gdy okręt marynarki wojennej znajduje się na drugim końcu świata, powiedzmy na wodach Stanów Zjednoczonych? No bo pan tutaj wspomniał, że najlepiej byłoby być na miejscu, tylko że jeżeli jest okręt w porcie tutaj, czy na Morzu Bałtyckim, czy w porcie tutaj w Gdyni, no to nie ma problemu. Ale jeżeli jest na drugim końcu świata, no bo przecież odpowiadacie za wszystkie jednostki marynarki wojennej. Jak to wygląda?
Zgadza się. Jako DKWOC realizujemy zadania, aby systemy były dostępne 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, tak? I w dowolnym miejscu na Ziemi, w zależności gdzie są rozlokowane siły i środki. Zawsze jesteśmy w stanie udzielić wsparcia i zapewniamy dostępność takich usług.
Czyli można powiedzieć, że żołnierz przychodzi tutaj na służbę i może nagle znaleźć się na Morzu Śródziemnym albo na oceanie, bo tam będzie po prostu potrzeba, żeby się zjawił.
Jakby nie patrzeć, cyberprzestrzeń nie ma ram lokalizacyjnych, tak? Więc z punktu widzenia systemu morskiego jemu nie robi różnicy, gdzie się znajduje. Czy to, jak pan powiedział, w porcie, w morzu, czy gdzieś na oceanie po drugiej stronie globu.
A pozwolę sobie dopytać, panie poruczniku, a jakie systemy łączności występują na okrętach marynarki wojennej? Są jakieś takie rodzaje, typy, z których korzystają okręty? No bo rozumiem, że jeden nie wystarcza, bo w razie zakłóceń, no to po prostu przestaje funkcjonować prawidłowo.
No to zacznijmy od najprostszej opcji. W porcie okręty są przyłączone światłowodem do nabrzeża, tak? Jest to oczywiście najlepsze rozwiązanie, jednak latencja tego połączenia jest najmniejsza. Zresztą każdy by chciał mieć światłowód w domu, a nie połączenie po radiu, tak? Jednakże jak okręt wypływa w morze, no sytuacja się tu troszkę komplikuje, już ciągnąć kabla za sobą nie może.
Nie da się.
Wobec czego jest może nie tyle skazany, co jest zmuszony, aby korzystać z łączności bezprzewodowej. Tutaj mamy dwa główne media. Przede wszystkim łącze satelitarne, no i stare dobre radio. Tutaj, jeśli chodzi o radio, są pewne ograniczenia w postaci zasięgów, w zależności od długości użytej fali elektromagnetycznej. No ale rozwiązaniem tego jest połączenie satelitarne, które już jest dosłownie globalne i o ile znajdujemy się na powierzchni Ziemi, nie gdzieś pod wodą, pod ziemią, tak, to połączenie będziemy mieć w dowolnym miejscu na globie.
I rozumiem, że to połączenie też zabezpieczacie w odpowiedni sposób, aby no nie doszło do zakłóceń lub ewentualnych jakichś innych działań ze strony adwersarza.
Oczywiście jest to zabezpieczane od A do Z od naszej strony do użytkownika końcowego. Administrator lokalny również wie, co robić, więc w większości przypadków jest w stanie sam sobie poradzić z tego typu połączeniem. Aczkolwiek jeśli ma potrzebę, to może się z nami skontaktować i zawsze udzielimy wsparcia.
Widzicie, jaka to jest odpowiedzialność służyć tutaj. Odpowiadacie za wszystkie jednostki marynarki wojennej, odpowiadacie za ich łączność, za zabezpieczenie, no i nie wiadomo nigdy, gdzie wylądujecie danego dnia na służbie. Panie poruczniku, dziękujemy, a my idziemy dalej. Kolejne miejsce w RCI Gdynia, naprawdę wyjątkowe, jak widzicie, a jak tam u góry wygląda, jak się prezentuje. Chodźcie, sprawdzimy, a do tego będziemy mieć wyjątkowego gościa. Zapraszamy. Jesteśmy na szczycie wieży punktu obserwacyjnego i łączności. Jest z nami dowódca stacji. Panie dowódco, co to za miejsce, do czego służy?
Jest to punkt obserwacji i łączności. Oczywiście służy do wykrywania, rozpoznawania, monitorowania obiektów pływających, jak i celów nisko lecących. Ponadto jeszcze naszymi dodatkowymi zadaniami jest nawiązywanie łączności między okrętami a dyżurną służbą operacyjną.
Rejon odpowiedzialności Regionalnego Centrum Informatyki Gdynia obejmuje też punkty zapalne. Wiąże się to oczywiście z granicą z Rosją przez obwód królewiecki. Jakie wyzwania wiążą się z punktu widzenia żołnierza RCI z tym regionem zapalnym?
Obwód królewiecki nie tylko od momentu wybuchu konfliktu zbrojnego na Ukrainie jest naszym newralgicznym punktem, ale także musimy mieć na względzie to, że jesteśmy członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego, no i bezpośrednio graniczymy z Federacją Rosyjską, także ten sektor jest dla nas szczególnie ważny, szczególnie obserwowany i wszelkiego rodzaju naruszenia są przez nas bardzo poważnie traktowane.
No właśnie, a jakie takie wrogie działania podejmuje Rosja, jeśli chodzi o ten obszar królewiecki? Czy obserwujecie w ogóle tego typu działalność, tego typu aktywność?
Oczywiście nie mogę udzielić informacji szczegółowych, natomiast mamy informacje, dostrzegamy to na właśnie naszych radarach, że wykonują różnego rodzaju ćwiczenia, które mogą mieć, że tak powiem, podstawy do działań dywersyjnych czy prowokacyjnych, jeśli chodzi o nasz kraj bądź inne kraje Sojuszu Północnoatlantyckiego.
W jaki sposób wykrywacie wrogie obiekty na polskich wodach?
Za pomocą urządzeń radiolokacyjnych znajdujących się właśnie tutaj na wieży, ale także korzystamy z urządzeń Straży Granicznej, z którą ściśle współpracujemy w zakresie wykrywania, rozpoznawania i monitorowania obiektów nawodnych oraz celów niskolecących.
Jak szybko jesteście w stanie wykryć taki wrogi obiekt na polskim morzu?
Taki obiekt jesteśmy w stanie wykryć natychmiastowo po wpłynięciu właśnie w nasz zasięg radiolokacyjny.
Okej, a jak wygląda reakcja na taki incydent?
W przypadku wpłynięcia obiektu, którego nie jesteśmy w stanie rozpoznać własnymi środkami, natychmiast w czasie rzeczywistym przekazujemy informację do dyżurnej służby operacyjnej, która koordynuje już dalsze działania nasze czy innych jednostek, które są odpowiedzialne również za identyfikację takich jednostek pływających.
Często dochodzi do takich incydentów w tym rejonie?
Zdarzały się sytuacje, w których dostrzegaliśmy na przykład kuter rybacki, który był wyposażony w bardzo dużą ilość anten bądź jakichś innych systemów rozpoznania radiolokacyjnego, co świadczyło jednoznacznie, że są to jakieś próby wywiadowcze zdobycia jakichś informacji przez służbę, przez Federację Rosyjską.
To koniec wizyty naszej w Regionalnym Centrum Informatyki Gdynia. Jeśli dotrwaliście do końca, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, śledźcie stronę internetową RCI Gdynia, no i oczywiście oferty rekrutacji DKWOC. Cześć i czołem!